Nowy MacBook Pro z Touch Barem jest dla każdego i do wszystkiego.
My pleasure. My pleasure.
Zacznijmy od historii tego modelu. Apple w dwa tysiące szesnastym roku zaprezentowało MacBooki z touchbarami, czyli rewolucyjnym sposobem obsługi przy pomocy interaktywnego paska. Niestety najtańszy podstawowy model trzynastocalowej wersji miał przyciski funkcyjne zamiast touchbara oraz występował w wersji, która miała minimum dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, czyli był za drogi jak na tamte czasy. Apple, widząc, że ten model nie cieszy się wielką popularnością, w dwa tysiące siedemnastym roku wprowadziło do oferty model z dyskiem sto dwadzieścia osiem giga S S D. Odświeżono ten model o nowy procesor i pięć siódmej generacji i ten model zdobył już na świecie wielką popularność ze względu na to, że był to najtańszy MacBook z ekranem Retina. Ekran to oczywiście nie wszystko i ta wersja, jeżeli chodzi o wydajność, znacząco odbiegała od wersji z touchbarem, która miała również cztery porty Thunderbolt trzy zero. Pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku Apple wypuściło nową generację MacBooka Air z takim samym dobrym ekranem Retina, z nową generacją procesorów i trzecią generacją klawiatury motylkowej. MacBook Pro bez touchbara nie doczekał się wtedy żadnego odświeżenia, w związku z tym więcej osób wybierało nową generację MacBooka Air. Osobiście już myślałem, że ten model zostanie całkowicie wycofany z oferty, aż tu nagle w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku Apple odświeżyło model MacBooka bez touchbara o właśnie touchbara, a co za tym idzie również o Touch I D. Oprócz tego Apple wprowadziło tutaj, e, klawiaturę motylkową czwartej generacji, która jest wykonana z innych materiałów, a także ma silikonową otoczkę, która chroni przed zacinaniem się klawiszy, a także ekran Retina zyskał funkcję True Tone, która dostosowuje barwę wyświetlanego obrazu do warunków, w jakich się znajdujemy. Oczywiście oprócz tego Apple dodało nowy czterordzeniowy procesor, o czym za chwilkę. W pudełku niezmiennie znajdziemy zawsze to samo, czyli kabel, ładowarkę i MacBooka. A jak jest z wydajnością najnowszego MacBooka Pro z Touch Barem? Mam tutaj podstawową wersję, która ma procesor i pięć ósmej generacji, czterordzeniowy procesor o bazowym taktowaniu jeden i pięć dziesiątych gigaherca, osiem gigabajtów ramu i dysk sto dwadzieścia osiem giga S S D. Równocześnie czytając taką specyfikację i zastanawiając się, jakiego MacBooka albo w ogóle jaki komputer kupić, możecie dojść do przekonania również po przeczytaniu wielu artykułów, że ten komputer nie jest wart swojej ceny. Albo nie daj Boże traficie na sprzedawcę w markecie albo promotora komputerów z Windowsem, który wam powie, że po co kupować taki komputer drogi? Za tysiąc złotych będziecie mieli lepszego Windowsa. Uwierzcie mi, że tak nie jest. Jeżeli ktokolwiek wam mówi, że tak jest, to pokażcie mu ten filmik i pokażcie mu też to, co ja robię na tym komputerze, żeby osoby te zrozumiały albo mogły powtórzyć na innych komputerach te wszystkie czynności.
Specjalnie dla tego MacBooka przygotowałem taki mini poligon, na którym zaprezentuję Wam, co ten komputer potrafi. Najczęściej pytacie mnie, czy takiego MacBooka można podłączyć do zewnętrznego monitora i pracować na dwóch monitorach równocześnie. No więc tak się składa, że mam tutaj taki monitor cztery K, no więc podłączmy po prostu tego MacBooka do zasilania i do tego monitora. Komputer podłączony do zewnętrznego monitora cztery K przy pomocy przejścióweczki. Tak jak widzicie, wszystko pięknie działa, myszka jest, nie ma żadnych lagów, wszystko pięknie pracuje. Czyli da się pracować na dwóch takich monitorach równocześnie. No dobra, ale często pytacie mnie też, Jakub, a raczej instrukcja Apple, czy da się na takim MacBooku obrabiać zdjęcia w Photoshopie albo w innym programie od Adobe, albo w innych programach? No i odpowiedź jest oczywiście prosta. Tak. Zwykłe zdjęcia J P G, które mają po pięć do dziesięć megabajtów dla takiego komputera i większości komputerów, to już nie jest żaden problem. No więc stwierdziłem może tak, znajdźmy takie zdjęcia, które dla innych komputerów już są problemem. No bo wszedłem na stronę Hasselblada. To są takie aparaty, które kosztują więcej niż sto tysięcy złotych. No i znalazłem naprawdę zdjęcia, które są problemem do otworzenia dla innych komputerów. Znalazłem ich kilka. Największe, jakie mam w tym momencie, to jest zdjęcie, które ma jeden i sześć dziesiątych gigabajta. To jest jedno zdjęcie. Zobaczcie, jak ono wygląda. Zrobiłem sobie taki specjalny folder ze zdjęciami. Mam ich tutaj kilka. Niektóre mają po pięćset, sześćset megabajtów, ale największe, które mam, no to tak jak Wam powiedziałem, to są po półtora gigabajta. No więc otwórzmy je po prostu w Photoshopie. Co jest też bardzo ciekawe, skonfigurowanie tego komputera, czyli zainstalowanie wszystkich programów, które potrzebuję, od Affinity, Photoshop i reszta pakietu Adobe, o pakiet Office, to było dosłownie piętnaście minut. Proszę bardzo, tu jest informacja na temat tego zdjęcia, jeden i sześć dziesiątych gigabajta. Zdjęcie jest w formacie TIFF, także każdy komputer, nawet najpotężniejszy, potrzebuje chwilki, żeby po prostu to zdjęcie otworzyć. Zdjęcie nam się bez problemu otworzyło, przenieśmy je po prostu na większy ekran i włączmy tryb pełnoekranowy. Tak wygląda zdjęcie, które ma jeden i sześć dziesiątych gigabajta. W opisie pokażę Wam link do tego zdjęcia. E, tak jak widzicie, w czasie rzeczywistym jestem w stanie dosłownie powiększać je. No to dodajmy może kilka warstw. Włączmy sobie jasność. Bez problemu, tak jak widzicie, jestem w stanie na żywo regulować jasność i kontrast zdjęcia, które ma jeden i sześć dziesiątych gigabajta. Reasumując, czy da się otwierać i retuszować zdjęcia na takim MacBooku? Tak, da się. Nie ma najmniejszego problemu nawet z największymi zdjęciami, których do, domyślam się, że nawet nigdy nie zrobicie.
Możecie też się zastanawiać, no okej, Kuba, czy na tym komputerze da się zmontować jakiś film, jeżeli on nie ma żadnej karty graficznej, no poza tą zintegrowaną? Odpowiadam, ależ oczywiście, że tak. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Mam tutaj um, kilka um, wideo, które nagrałem, um, kiedy miałem Pixela. Um, I co ja um, tak naprawdę robię? Ja nawet jeżeli mam piętnastocalowego Maca, to nagrywam wszystko e, i przerzucam na zewnętrzny dysk S S D, który podpinam pod Maca i to na nim mam wszystkie moje pliki i tam sobie w Final Cutie montuję. Więc jakby zrobię to samo tutaj, ze względu na to, że po prostu tak na co dzień robię i to jest dla mnie najlepsze rozwiązanie. Odpalam Final Cuta.
A tutaj mam jakiś wcześniejszy projekt. Otwieram sobie nową po prostu bibliotekę. Importuję sobie różne rzeczy z mojego dysku. Zaimportowaliśmy sobie wszystko, czyli mam tutaj na moim timeline'ie wideo w cztery K, które mam na tym dysku zewnętrznym. Przyspieszę wszystko dziesięć razy, czyli nie sto procent, tylko tysiąc procent. No i taki plik wyeksportujmy. Będzie miał osiem giga. No i zaraz zobaczymy, co się wydarzy.
No i okej, po kilku dosłownie minutach, chyba trzech, całkowicie film został wyrenderowany, przyspieszony, nie było z tym najmniejszego problemu. Także widzicie, bez problemu jesteście w stanie te filmy, jakiekolwiek tylko chcecie, renderować. Tutaj, tak jak widzicie, nie ma też problemów z podglądem na żywo, żebyście też nie myśleli, że tutaj ja coś oszukuję, to są filmy w cztery K. A wszystko to też było jeszcze przetwarzane na dysku zewnętrznym S S D. Więc naprawdę ten komputer jak najbardziej nadaje się do montowania prostych filmów i nie ma z tym najmniejszego problemu. Oczywiście po tych ciężkich rzeczach, widzicie, ten komputer po prostu wyłączył sobie wentylator i znowu działa tak naprawdę bez najmniejszego szumu albo pracy wentylatorów. Oczywiście możecie też mnie zapytać, no ale Kuba, czy możemy do niego podłączyć jeszcze więcej dysków? Oczywiście, przejściówka i ile chcecie, tyle podłączacie. Także bez problemu, tak jak widzicie, ten komputer automatycznie czyta nasze wszystkie dyski i jesteśmy w stanie tak samo ze wszystkim tutaj jakby pracować na starych dyskach, które są przecież wolne i podpięte pod przejścióweczkę. Także tak naprawdę Nie ma najmniejszego problemu z tym, żeby naprawdę na maksa obciążać ten komputer, podłączać do niego masę rzeczy i jeszcze pracować na zewnętrznym monitorze. No ale może zróbmy coś więcej. Włączmy InDesigna, podlinkujmy właśnie takie wielkie zdjęcia, zacznijmy edytować jakąś broszurę, wyeksportujmy ją, a na koniec jeszcze, a może równocześnie nagrywajmy to wszystko na dwóch monitorach. Zobaczmy. Na każdej stronie możemy po prostu, widzicie sobie, umieścić nasze wielkie pliki. Jeżeli klikniemy prawym, to mamy coś takiego jak wydajność wyświetlania i używamy oczywiście wysokiej wydajności wyświetlania, żebyśmy wszystko dokładnie widzieli. Pamiętajcie, że to jest podstawowy model. W związku z tym dodajmy jeszcze kilka zdjęć, żeby nie było, że oszczędzam ten komputer, no nie? No dobra, może to nie jest najlepszy katalog, jaki udało mi się stworzyć, ale chodzi mi o to, że bez problemu w InDesignie ten komputer, tak jak widzicie, jest w stanie wyświetlać ogromne pliki w maksymalnym podglądzie. No ale dobra, no to teraz spróbujmy to wyeksportować i równocześnie nagrywać to, co robimy na tym dużym monitorze. Zaczyna się nam nagrywać ten oto ekran, a my równocześnie wchodzimy w InDesigna i eksportujemy ten nasz katalog, ale nie jako P D F, bo to by było za proste, tylko jako J P G. I teraz uwaga, żeby nie było zbyt prosto, to nie w rozdzielczości siedemdziesiąt dwa, tylko w rozdzielczości dwa tysiące czterysta. I teraz patrzcie na to. No może nie jest to jakiś mega wybitnie trudny test dla tego komputera, ale uwierzcie mi, że inne komputery miałyby z tym problem, nawet które kosztują po pięć sześć tysięcy na Windowsie. Ze względu na to, że ten komputer naprawdę musi przetworzyć sobie zdjęcia, zapisać strony i to te strony będą w rozdzielczości dwa tysiące czterysta D P I, czyli ogromnej. Pamiętajcie też jeszcze jedno, że to nie jest komputer dla profesjonalistów. Mówimy tutaj o komputerze, który jest dla każdego i do wszystkiego. Ale chcę pokazać Wam, że pomimo, że to jest najtańszy model i niby taki słaby jak kalkulator, to jest w stanie naprawdę wykonywać takie czynności, które robią profesjonaliści na o wiele lepszych, bardziej wydajnych MacBookach za kilkanaście tysięcy złotych. O to w tym wszystkim chodzi. No i voilà! Po chwili, zwróćcie uwagę, ten komputer wyeksportował w InDesignie pliki i równocześnie nagrywał ekran. Ja zatrzymuję już nagrywanie, albo nie, jeszcze nie, no niech jeszcze działa. Zwróćcie uwagę, w tym momencie ten komputer wyeksportował Każdą naszą stronę i każda nasza strona, przepraszam, ma dwadzieścia mega. Ale pamiętajcie o tym, że to był eksport z ogromnych plików, więc to nie było takie, jakby to powiedzieć, proste. A równocześnie ten komputer jeszcze nagrywa sobie wszystko. Więc mm, ja naprawdę, uwierzcie mi, chcę Wam zaprezentować przez te głupie, proste niby czynności wielozadaniowość tego komputera. Ostatni test, który każdy z Was może wykonać w domu i nie potrzebuje do tego niczego, to jest uruchomienie pewnego filmu, i nie jest to żaden nie wiadomo jaki film, na swoim komputerze w przeglądarce Google Chrome. Wystarczy, że w przeglądarkę wpiszecie tylko osiem K New York City. I tyle. I pokażę Wam się film, który jest naprawdę, naprawdę mocny. No i tutaj potrzebujecie bardzo, bardzo dobrego internetu. I patrzcie na to. Jakby bez najmniejszego problemu, bez najmniejszego zacięcia ten komputer odpala osiem K. Nie zacina go. Najlepiej to widać tutaj. Widzicie? Mamy tutaj takie coś jak obciążenie procesora. I naprawdę, tutaj już Chrome pożera pamięć procesora na poziomie pięciuset procent. I to już jest naprawdę ogromne obciążenie dla komputera. Ale dla niego nie ma najmniejszego problemu, żeby to odpalić. Sprawdźcie, czy wasz komputer jest w stanie odpalić ten właśnie zwykły, prosty filmik na YouTubie i przekonajcie się, czy da sobie wasz komputer radę z tym, ze względu na to, że ten MacBook, tak jak widzicie, ani razu się nawet na chwilkę nie zaciął. E, także to potwierdza, em, jego po prostu niesamowitą wydajność.
Dla porównania Surface Pro cztery, który ma i pięć szóstej generacji, ale o wyższym początkowym taktowaniu procesora, zgubił do tego samego momentu, który widzieliście, ponad połowę filmu i cały czas się zacinał. Także widzicie, jaka kolosalna jest różnica w wydajności.
Pokazując Wam te wszystkie rzeczy, które ten MacBook zrobił na moim poligonie, chciałem Wam udowodnić, że jest to właśnie model dla każdego i do wszystkiego. Dlaczego tak uważam? Ze względu na to, że po pierwsze mamy komputer, który jest naprawdę bardzo przenośny. Możecie go nosić, przewozić gdzie tylko chcecie. Więc tak naprawdę, czy jesteście kobietą, czy mężczyzną, możecie z niego wszędzie korzystać. Kilogram i trzysta pięćdziesiąt gram to jest po prostu jeden z najlżejszych komputerów, który równocześnie oferuje, jak sami zobaczyliście, ogromną moc. Następnie to jest seria, która jest zarówno dla osób, które chcą tylko i wyłącznie oglądać coś na YouTubie albo pisać w pakiecie Office, jak i dla osób, które chcą się bawić Photoshopem albo innymi profesjonalnymi programami. Dla osób, które chcą montować filmy, to jest też doskonałe rozwiązanie, pomimo że nie ma ten komputer karty graficznej. I tak naprawdę ten model jest właśnie tym, za co ludzie pokochali MacBooki, czyli Jeden egzemplarz, jeden uniwersalny model do wszystkiego i nie znajdziecie na rynku żadnego takiego komputera, który będzie tak lekki, tak cienki, tak wydajny, tak doskonale e, zoptymalizowany, niezawodny i wystarczy Wam na kilka lat naprawdę ostrego katowania. Dla kogo ten sprzęt nie jest? Ten sprzęt nie jest tylko i wyłącznie moim zdaniem dla osób, które już są prosami, tak to nazwijmy. Bo tak jak widzieliście, ten komputer dawał sobie radę ze wszystkim, ale włączał się wentylator, głośno buczał. Jeżeli mamy mocniejszą serię Pro z, mocniej, z mocniejszym procesorem, albo serię piętnaście, albo iMaki, to tam po prostu te wentylatory nie włączają się tak często, nie są tak głośne, albo po prostu procesory są mocniejsze i komputer wykonuje te czynności pewnie troszeczkę szybciej. Ale jeżeli dopiero zaczynacie zabawę z tymi wszystkimi programami, to zdecydowanie jest to model dla Was, co mam wrażenie, że udowodniłem. No i jeszcze jedna kwestia, konfiguracja tego modelu. Tak jak widzieliście, ja mam podstawową wersję. sto dwadzieścia osiem giga dysku, osiem gigabajtów ramu, czyli najtańsza wersja. E, czy ona wystarczy do codziennego życia? Oczywiście, że tak. Jak najbardziej. Wydaje mi się, że nie ma sensu też inwestować w większy dysk albo RAM ze względu na to, że wtedy już zbliżamy się do ceny mocniejszej wersji z mocniejszym procesorem i od razu z dyskiem dwieście pięćdziesiąt sześć. Więc tak naprawdę w momencie, w którym za tysiąc złotych możecie mieć zewnętrzny dysk S S D, taki, który Wam pokazywałem, to lepiej wszystko mieć na zewnętrznym dysku S S D. W procesor chyba raczej nie warto w tym modelu mocniejszy inwestować. Większa ilość ramu, widzieliście, że osiem gigabajtów ramu bez problemu sobie daje radę. Oczywiście pamiętajcie, to nie jest urządzenie dla prosów, to jest urządzenie dla osób, które czasami również chcą zajmować się takimi profesjonalnymi rzeczami. Także wydaje mi się, że rozbudowywanie tego modelu nie ma sensu, również ze względu na to, że jego cena, mam nadzieję, szybko poszybuje w dół u autoryzowanych sprzedawców Apple i nie będzie już kosztował sześć i pół tysiąca, tak jak na początku i w oficjalnym sklepie Apple'a, tylko jego cena będzie wynosiła pięć i pół tysiąca złotych i wtedy zdecydowanie warto szybko lecieć i kupować, kiedy taka okazyjna cena będzie właśnie ten model. Oczywiście, żeby nie było, im więcej pamięci w komputerze, tym oczywiście zawsze lepiej. Ehm, oczywiście krytycy powiedzą, że ten model wciąż ma wadliwą klawiaturę motylkową. Tak, jest to czwarta generacja wadliwej klawiatury motylkowej. I już od samego początku ten model został wpisany na program darmowej naprawy klawiatury w okresie czterech lat od momentu zakupu. Co to dla Was oznacza? Jeżeli klawiatura zacznie się zacinać, jakiś klawisz odpadnie, to po prostu będziecie mieli za darmo wymienioną klawiaturę, klawisz albo pół komputera w skrajnym przypadku. I to całkowicie za darmo w autoryzowanych serwisach Apple'a. Więc tak naprawdę moim zdaniem nie ma się o co martwić. Przez cztery lata macie za darmo gwarancję na ten model. Zresztą, to już mówiłem w innym filmie, ale wolę mieć przez cztery lata gwarancję w MacBooku Pro, niż mieć jakikolwiek inny komputer, który będzie miał tylko i wyłącznie dwa lata gwarancji albo rękojmi, albo jeszcze krócej. I tam takie problemy ze względu na to, że te komputery sprzedają się w znacznie mniejszych ilościach, w ogóle nie są wychwytywane i nie są obejmowane jakimkolwiek programem naprawczym.
A, no i ktoś jeszcze może Wam powiedzieć, że U S B typu C to jest problem. Nie, powiem Wam, że w dzisiejszych czasach U S B typu C to już jest standard i tak naprawdę wszystkie nowoczesne komputery powinny mieć tylko i wyłącznie te złącza.
No i ostatnie słowa do wszystkich przeciwników MacBooków, urządzeń Apple'a. To nie jest tak, że jest to sprzęt dla każdego. Na pewno żaden MacBook nie jest dla osób, które chcą grać w gry, ale w pewnym okresie wyrasta się z tego. Z tego, że chcecie dwanaście godzin dziennie grać w gry i potrzebujecie niezawodnego sprzętu do pracy, do wykonywania różnych czynności, do prowadzenia biznesu. I wtedy najlepszy wybór to MacBooki. Ten sprzęt daje Wam gwarancję tego, że cokolwiek będziecie chcieli zrobić na tym komputerze, na pewno zrobicie i będzie to przyjemne, łatwe i banalnie proste. Jeżeli nie wiecie, jak korzystać z MacBooków i tego się obawiacie, nie macie czego. Tutaj znajdziecie pełną instrukcję obsługi MacBooka. Dodatkowo, jeżeli macie iPhone'a, to naturalny i tak naprawdę jedyny wybór to zakup MacBooka. Co więcej, jeżeli chcecie przekonać się, że MacBooki są naprawdę najlepszym wyborem, jeżeli chodzi o zakup komputera, to odwiedźcie serię tu albo tu za MacBooka, gdzie rozmawiam z profesjonalistami, którzy wykorzystują właśnie MacBooki do codziennej pracy. Albo przeczytajcie komentarze pod filmami, które wyglądają właśnie tak, albo tak, albo tak. Bo to wy piszecie mi, jak te komputery zmieniły po części wasze życie. A jeżeli wam pomogłem, to subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, no bo użyję go do następnych filmów.